Orange Warsaw Festival dwa tysiące dwanaście. Dwa dni muzycznego szaleństwa. dziewiątego i dziesiątego czerwca Pepsi Arena, Stadion Legii Warszawa. Linkin Park, The Prodigy, Miss Lauryn Hill, Garbage, De La Soul i inni. Najgorętszy, najgłośniejszy festiwal tego lata. Kup bilet i dowiedz się więcej na orange warsaw festival kropka p l.
Naukowiec skonstruował wehikuł czasu. Chciał przenieść się w przeszłość, by ocalić ukochaną.
Podróże w czasie?
Okazało się, że nie można zmienić przeznaczenia.
Czemu przebyłeś czas?
Szukał ukojenia w przyszłości. Znalazł wojnę i zniszczenie. Postanowił położyć temu kres. Na podstawie powieści Herberta George'a Wellsa. Wehikuł czasu. Super seans w niedzielę o dwudziestej w siódemce.
Czy wiesz, ile kosztuje jazda po alkoholu? Jeżeli ci się uda, przeżyjesz, ale zapłacisz za życie innych. Piłeś? Nie jedź.
Aire Loewe. Sensual. Wyłącznie w perfumeriach Sephora. Sephora.
T V N poleca. Historia miłości, którą żyła cała Polska.
Nie mówiłeś, że znasz Agatę Mróz? Przecież to jest słynna siatkarka.
Olga Bołądź, Michał Żebrowski. Nad życie. Od jedenastego maja w kinach.